Siemano, z tej strony Michał, a w dzisiejszym odcinku przygotujemy sprzęt pod pierwsze odpalenie. Dla mnie ten proces był super stresujący, dlatego zachęcam do zostawienia suba i lajka. Zapraszam do oglądania i zobaczenia, czy się udało.
Wczoraj zatrzymaliśmy się na pękniętym tym główinku. No ja tu przyjechałem, mimo tego, że tej części nie mam. Ma być o godzinie 14. Będę robił dalej rzeczy. To uzbrajamy, przewody, paliwo i tak dalej, i tak dalej. Tak to właśnie wygląda. Także robimy. Ale to jest to samo wszystko. Tra-la-la-la-la. O, zajebiście. Dobrze. Spokój nas może uratować. Nie widzę jej ani trochę. O! Mua! Wspaniale. Koniec głupich akcji. Dobra, Kurwa mać. Ja pierdolę. Jeszcze to gówno. Aaaa! Dobrze, tylko spokój nas może uratować, tak jak wspominałem wcześniej. O, dobrze, już mi przeszło, ale się poirytowałem. Haha! Ale wydaje mi się, że to już chyba... Tak, co dalej? O, bagnet. Tak, co by musiało być tam? A potem się pytają, skąd masz takie sprawne palce? <laughs> Ciekawe, czy ten samochód odpali. Kurde. Jak widzicie, tak tutaj Parkside się wita. Też kupiłem te obejmy na promocji. Oczywiście. Takie zestawy fajnie sobie kupować moim zdaniem na promocji. Ja za ten zestaw zapłaciłem chyba 5 zł? Coś w tym stylu. Jakoś śmiesznie tanio ogólnie. On po prostu leżał i czekał na swoją kolej. Czy to będzie ok, czy to będzie za duże? Chyba będzie ok. Dobra, czyli co? Świeczki chyba już. NGK Iridium. Dajcie znać, bo zastanawiałem się, kupiłem pierwotnie platynowe, potem przeczytałem, że irydowe są bardziej wytrzymałe, a potem mi znajomy powiedział, że platynowe są bardziej wytrzymałe. Ja już sam nie wiem, więc zostawiam te irydowe. Jak chcecie sprawdzić, no bo wiadomo, że NGK niestety są, jak to by powiedzieć, podjebywa. To po pierwsze sprawdźcie sobie rezystancję na niej. Ona w katalogu ma napisane 5 kiloomów i każda jedna była bardzo w takiej granicy, czyli od 5.1 do 4.9. One były w takiej mniej więcej granicy, a podjebki mają totalnie rezystancję rozwaloną po całości. Nawet widziałem i 500 kiloomów oczywiście, tak? Więc to sobie sprawdźcie, no i możecie napisać do supportu ogólnie NGK. Wysyłacie tam zdjęcia tych wszystkich numerków, które tam są. I oni to po prostu sprawdzają i wam odpisują. Na razie jeszcze to zostawiam, a tymczasem jadę odebrać, mam nadzieję, tą część, żeby to już złożyć i podpiąć to, podpiąć tamto. A jeszcze to gówno miałem przykręcić. A. Mam nową część, więc zakładamy. Ips. Tralala, tralala. No właśnie. Siup.
Pięknie. Czy mamy to? Czyli teraz na razie niech se będzie o tak. No i co, tak naprawdę to już chyba tyle. Kręcę te nie świece, tylko śruby na wale. Ja je oszukałem i wyciągnąłem tą śrubę. No dobra. Chyba nadejszła wiekopomna chwila. Mój Boże. Miałem jeszcze zakręcić. Czy aby na 1 000 000% jest dobrze? Dobra, robimy to. Alleluja. Robiliśmy to po to, aby zaciągnął olej. Aby zaciągnął olej. Dlatego śmierdzi paliwem. To teraz czekamy chwilę. Niech to wyschnie, wyparuje bardziej. Wkładamy świecę.
I 4. Mogę powiedzieć, że i tak był pierwszy sukces. Z racji tego, że się nic nie pocałowało, tak? Dobra. I ile newtonometrów do świec? Pamiętam, że tam było napisane. Tak, ja już pobiegłem do domu, a cewki zapłonowe są tutaj, z tego co pamiętam. No dokładnie. No i lecimy, moi mili. Ach, kurde. Jeszcze akumulator. Dawaj. Jest! Skąd to się dymi? A, olej, przecież ten. Przecież był olej w tych. Był olej w tłokach, przecież w cylindrach. Jasne. Ale się zapierdzieliło ładnie.
Chodzi?
Chodzi.
O Jezu, synu! Jak ja się cieszę! <laughs> Gratulacje! Byku, udało ci się. Jesteś mistrzem. Idę posłuchać. <laughs> Ale się cieszę. Denerwowałem się bardzo. Mówię, kurna, nic nie słychać, nic nie słychać.